Basia. A tego to nie można tak Basia nazywać, bo to chłop.
Fernando go nazwały dziewczyny.
A, to mamy Fernando. Fernando i cztery Baśki.
Tak.
Ale że mają paszport Polsatu. Są to światowe dziewczyny. Pierwszego dnia uciekły i poszły w lasy. Poszły w tamtą stronę. Z 10 kilometrów później obleciały, obleciały, obleciały i zwiedziły nasz powiat. No i dzisiaj już są z powrotem. Basia, chodź, chodź Baśka.
Nie, pomysł był bardzo dobry. No tak, ale trzeba było w ten korytarz na lewo. Mi się to nawet zaczyna podobać. Jutro też wam uciekniemy!
Basia. Co Basia? Nie mam dla ciebie jabłuszka. Przywiozę jabłuszka. Przyjadę robić rów, to wam przywiozę jabłuszka. Może chlebka suchego. Basia. No. A. A co? Podrapać za łóżkiem? Witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie wizyta Basiek. Do kolegi przyjechały Baśki. Odwracamy się. Cześć Baśki. Basia. Mamy raz, dwa, trzy, cztery Baśki i jednego pana. Pana Basię. Baśki. Baśki przyjechały od znanego wam Pawła Farmera. Kolega tutaj zabawił się w rolnictwo. Basia. Basia.
Oswajają się. Przed długim weekendem przyjechały. Majowym. Ale że mają paszport Polsatu. Są to światowe dziewczyny. Pierwszego dnia uciekły i poszły w lasy. Poszły w tamtą stronę. Z 10 kilometrów później obleciały, obleciały, obleciały i zwiedziły nasz powiat. No i dzisiaj już są z powrotem. Basia, chodź, chodź Baśka. Więc to są podróżniczki. Basia, chodź, chodź. O, Baśki jeszcze nie są oswojone. Ale widzicie, jeden facet, cztery babki. Takiemu to dobrze. Idziemy zobaczyć rów, bo nie przyjechałem tu na, jak to mówią, na dziewczyny, tylko mamy do zrobienia kawałek rowu. Baśki są chronione takim Pikachu. Basia. Mu. No. Mu. O, jeszcze są nieoswojone. Po niedzieli przyjadę, to może już się trochę oswoją. Tu pójdziemy zobaczyć, bo tu jest do zrobienia rów, tu jest przejazd. Ze dwie rury zostały. Prawdopodobnie. O, jest rura. No i tutaj kiedyś był rów. I do tych palików tam poddali. I tu gdzieś się chyba kończy. Chyba tu już jest koniec. Będę grzebał, to sobie znajdę, tak? Tu sobie wjadę i polecimy z tamtej strony. Oczyścimy go. I tutaj ten rów pójdzie do... W tamtą stronę się przejdziemy. Tu jest blisko, to raz, dwa, trzy przelecimy. Dzisiaj mamy sobotę po długim weekendzie.
Kolega pierwszego dnia ich tu zagrodził, poszedł do domu, wrócił i Basiek nie było. Chodzili z noktowizją po lasach. Oj, widzicie, tu jest zastawka do tego głównego rowu, a my zrobimy sobie ten odcinek stamtąd. Tu już mi się po tych szuwarach nie chce chodzić. Dotąd. Tu trzeba będzie te druty rozpiąć. Ten kawałek elegancko tu się wyczyści w tamtą stronę, żeby Baśki miały co pić. Idziemy zobaczyć, czy jeszcze może podejdą do nas Baśki. Rowu nie ma tak dużo. W jeden dzień się ogarnie. O, podeszły do płota. Będzie łatwiej pokazać. Basia! Baśka! Basia! Chodźcie! Żeby ich nie wystraszyć, bo one strachliwe są. Basia! Basia! Co, Basia? Nie mam dla ciebie jabłuszka. Przywiozę jabłuszka. Przyjadę robić rów, to wam przywiozę jabłuszka. Może chlebka suchego. Basia. No. A. A co? Podrapać za łóżkiem? Baśki się nie boją.
Ale jeszcze nie pozwalają za uchem się podrapać.
Nie? To bym musiał wejść do środka.
No, ale jeszcze będą uciekać.
O.
Zaraz wam rzucę coś świeżego.
Ja wam, Baśki, przywiozę jabłka po niedzieli.
No, Mariuszowi też powiedziałem, że wszystkie spady zbieram, bo on kupił po kiku świętej pamięci sad. I tak mówię, wszystkie spady zbieram i wam.
Baśki będą miały co jeść.
Tak, będę miał wyżereczkę, nie? O.
Basia! A tego to nie można tak Basia nazywać, bo to chłop.
Fernando go nazwały dziewczyny.
A, tu mamy Fernando. Fernando i cztery Baśki.
Tak. Kurwa, ktoś cię złapie, że odstrzeliłeś Daniela, to masz od razu 10 lat.
Basia. Basia i Fernando.
Tak, Baśki i Fernando. Ten zobaczymy.
Fernando. Jeszcze się nie przyzwyczaił, ale rogi ma jak nie powiem co.
Mhm. No jeszcze mu urosną sporo. Już był problem założyć linę pętlą na rogi, a jeszcze urosną.
No wiesz. Raz ci uciekły. Się przyzwyczajaj.
Starczy. Starczy. Nie, nie, starczy. <laughs> Nie chcę więcej.
Nie, pomysł był bardzo dobry. No tak, ale trzeba było w ten korytarz na lewo. No, mi się to nawet zaczyna podobać. Jutro też wam uciekniemy.
Nie no, ja mówię, że one mają paszport Polsatu. To są te Baśki światowe i one nie przyjechały tu, wiesz, w jedno miejsce, one będą zwiedzać, nie?
Światowe. No. 300 kilometrów mają za sobą.
No. Na drugi dzień złapiesz, a oni powiedzą, no to znów ci uciekniemy.
<laughs> Ale już dzisiaj dotknął pastucha.
Ja już go ten.
Tak, i już wie, że o kurczę, chyba jest front.